Hejka wszystkim! Dzisiaj otworzymy sobie taką malutką paczuszkę od Poliny. Pewnie Polinę już znacie, bo kiedyś otwierałam od niej jedną paczkę, a to jest druga i sobie właśnie dzisiaj otworzymy.
Okej. Okej. Zobaczymy.
Tutaj mamy strzałeczki, że mamy otwierać tutaj, a w ogóle Polina robi teraz opening paczki ode mnie, <laughs> więc zobaczycie na jej kanale, polecam, sprawdźcie sobie, jaką ja jej zrobiłam paczuszkę.
O, i... Hello. Okej. Okay. Patrzymy.
A my teraz otwieramy jej paczkę.
Mmm, nawet w sumie spoko.
Yy, co tu jest? Co tu jest?
O, no tak jak słodziutkie kapibary.
Pierwszą rzecz, uwaga. O, przykleiła się.
Kapibary. Hmm.
Oj! Dobra, otworzyłam to i tu jest jakaś mini gra, więc sprawdźmy sobie, o co w tej grze chodzi. Eee, mm, mm, Rozkręcić?
Trzeba rozkręcić ją i...
Tak?
Nie, patrz. Patrz, tak, rozkręcasz na... Patrz. Ups, <laughs> no nic się nie stało. Rozkręcasz tak i na przykład wybierasz ten kolor, patrzysz jaki i na przykład w ten kolor robisz jakieś sobie ubrania lub jeszcze coś. Nie?
Okej, no to taka gierka.
Mm, zobaczymy.
Lecimy dalej. Tu jest w ogóle napisany gift. Dla mnie. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Jakąś paczkę. Czekajcie. Okej, wyjęłam ją.
Uuu, jak i mówiłam, słodki kociak.
Tak wygląda. Jakieś oczko fajne.
Uuu, fajnie.
Gift dla Olgi. Dobra. Otwieramy, już nie mogę doczekać. Ale fajnie w ogóle zapakowane. Tam coś jeszcze jest!
Drugie. Drugie.
Oh my god, dobra.
Oh my God.
Um,
No i podsumowanie paczki mi się podoba.
co to jest? Nie wiem.
No jakoś tak i pa pa!
Polina już skończyła nagrywać. Ja słuchajcie, opieram sobie o śniadaniówkę, bo e, nie mam podstawki, bo jesteśmy na dworzu. Więc jak tutaj widzicie to szare, to sorry. E, ale nie mam co z tym zrobić. Co my tu mamy? O my god, ale fajne, to jest telefon?
Tak.
Ale fajny, wygląda trochę taka książeczka, ale przypomina, przypomina telefon.
Um, mogę? Patrz. To trzeba tak, można zdjąć i tak dalej.
A no okej.
I do siebie ktoś dzwoni.
Dobra, nieważne. Um, tutaj mamy taki, takie oczka bardzo ładne. I posypkę taką jakby. Bardzo fajna paczka, dziękuję.
Pa!
Słuchajcie, podobno w tych papierkach jeszcze coś jest, więc Polina otworzy. Pokaż.
No patrz, to się tak otwiera. Co nie? I można jak zwyczajne naklejki robić tak, przylepiać i już.
Aha.
Nie będę to ci tracić. Out.
Więc tutaj można na tym coś narysować i przykleić jako taką naklejkę.
Będę. O co?